Przez wiele lat fotografując albo takimi starymi kliszakami przedwojennymi, albo później aparatem wielkoformatowym cztery na pięć cala. Zbierałem fotografie, zbierałem sposób widzenia świata przez lat co najmniej kilkanaście. I mając wystawę w Jeleniogórskiej B W A, w Jeleniogórskim Biurze Wystaw Artystycznych, gdzie pokazywałem bodajże sto czterdzieści fotografii, jak wszedłem do sali, zobaczyłem część swojego dorobku, bo jednak to te kilkanaście lat tam wisiało na ścianach. Poczułem taki impuls, że muszę zacząć od nowa. Sprzedałem cały sprzęt, zostawiając zaledwie światłomierz Swierdłowsk, który można kupić za dwadzieścia złotych na aukcjach internetowych, żeby odciąć pępowinę, żeby nic mi nie łączyło z tym, kim byłem wcześniej.
Drodzy, drodzy Państwo, pierwszy ślub cywilny w Łódzkiej Szkole Filmowej poprowadzi e, pani dyrektor Urzędu Stanu Cywilnego Łódź Centrum, pani Aneta Popis. Przekazuję jej mikrofon.
Witam bardzo serdecznie w przepięknych wnętrzach legendarnej szkoły filmowej, gdzie pani Beata Walendzik i Marek Szyryk złożą oświadczenia o wstąpieniu w związek małżeński.
Ślub cywilny z żoną wziąłem w sali Senatu Szkoły Filmowej. I nie na potrzeby filmu, ale tak rzeczywiście się stało. Ja nie, nie, nie wyobrażałem sobie innego miejsca, żeby ta ceremonia miała przebiec. Tylko szkoła.
Uda się? Uda się? Nie, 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 nie spinajcie. Uda?
Ja całkiem niedawno przeglądałem archiwum i obejrzałem kilkanaście małych fotografii opisanych z tyłu ołówkiem styczeń tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok. E, pamiętam, że dostałem aparat pewnie znany wielu osobom, bo to była Smiena osiem, Smiena osiem M, jako pocieszenie <clears throat> po tym, jak zmarł mi ojciec. Zostałem sam i wujek, który zajmował się fotografią, dał mi ten aparat, żebym się czymś zajął. Tutaj wepnę to moja harmoszka. O, właściwie to nic nie widać. O, teraz coś widać.
Nie mamy dekielka.
Mamy czapkę. O, tak zwany kapelusz.
Ile? Pięć? Daj mi bluzę, co?
Żona mówi cały czas, no spytaj, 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 czy coś tam by cię nie zatrudnili. Ja, ja mówię, przecież nie, no ja skąd mnie, no, no gdzie, no, no ja z Opola, tu Łódź, a tu taka szkoła. W ogóle wybij to sobie z głowy. No ale spytałem w końcu, czy by się znalazła jakaś godzina może dla mnie i, i znalazła się. I zaproponowałem techniki specjalne, których nie ma w innych szkołach. Jesteśmy szkołą wyjątkową, bo na historii fotografii w teorii uczą się o tych procesach, natomiast u mnie mogą je zobaczyć, dotknąć, wiedzą, jak to wygląda. Mamy naszą płytkę. Wywołanie odbywa się przez polanie całej części płytki wywoływaczem. O, jest, cała powierzchnia jest pokryta. I teraz w jednym miejscu jest niedolane, ale to będzie takie pęknięcie. Mokry kolodion. W nowoczesnym świecie dziewiętnasty wiek zagościł na dobre. Bardzo lubię kontakt z młodymi kolegami, od których również się uczę. Oni się uczą czegoś ode mnie, a ja uczę się od nich. Oni mnie inspirują, oni mnie nakręcają, oni stawiają mi wyzwania. Dzięki im staję się lepszym pedagogiem i bez nich nie wyobrażam sobie życia. Ja tylko umiem uczyć chyba. Albo być. Może to uczenie to jest za dużym słowem, ale ja lubię być i dzielić się tym, co wiem. Jest tak. Mężczyzna powinien być odpowiedzialny za swoje słowa. Tak, jak mówi, to, to robi, a nie robi z gęby szmatę. Obiecałem koledze, że pójdę do niego. Trzeba być odpowiedzialnym za słowa. Przyjdę tutaj. To? Tak. Ale to było rok temu. Nie, to było na konsultacjach.
To na polskim festiwalu.
Tu jest dobrze. Surrealistyczne to jest wielce, ale technicznie nie, nie pociągnięte. Był taki czas, kiedy musiałem parę razy pojawić się w szkole, przywieźć jakieś fotografie i widziałem taką scenę. Stałem kilka metrów za profesorem Błońskim i widzę, jak podbiegają do niego studenci z pytaniem: panie profesorze, panie profesorze, czy pan wie, gdzie można naprawić światłomierz Minolta? I profesor mówi, że, że nie wie, że to jest takie, taki, taki ciężki sprzęt do naprawy. A ja tak słysząc to, e, wiem, ja wiem, gdzie można naprawić ten światłomierz. I tak Walczę, czy podejść do nich i powiedzieć, że słuchajcie, ja wiem, gdzie można naprawić ten światłomierz, ale jednocześnie wstrzymuje mi to, że, że podważam autorytet profesora. I pojawia się w mojej głowie taka myśl, e, być może trochę egoistyczna, a być może związana z marzeniami e, takimi pedagogicznymi, że jakby tak oni do mnie podeszli, to ja bym im powiedział, ale nie podeszli wtedy do mnie. I chyba stało się tak, że, że teraz już przychodzą, bo wiedzą, że ja wiem, gdzie można coś naprawić albo, albo że coś wiem. To takie rzeczywiście marzenie pedagogiczne, żeby dzielić się swoją wiedzą, zostało spełnione. I dzięki, dzięki szkole, dzięki temu, że tu jestem. Czy, czy na przykład ktoś ma taką jakby potrzebę wewnętrzną, bo ja nie znam wielu waszych fotografii, żeby nie sfotografować lampki nocnej stojącej przy łóżku, tylko wystawić aparat na zewnątrz i sfotografować liście na drzewie albo chmury, które są. Czy w ogóle nie macie takich, takich zapędów? Rzecz rzadka, niezwykła, o własnej poezji obrazu, o, o klimacie. Akurat tutaj dochodzą te niedoskonałości, pęknięcia, oblania. Tutaj również e, odciskam kciuki. Ten palec tutaj odciśnięty w tych dwóch miejscach mówi o tym, że to jest moja fotografia, fotografia Marka Szyryka. Ja się bardzo dobrze czuję tutaj w szkole. Wydaje mi się, że to jest moje miejsce. Kocham to robić. Ja po prostu jestem głęboko zakochany w pracy, którą staram się wykonywać w miarę przyzwoicie. To jest mój świat, to jest, ja po prostu nie wyobrażam sobie innego życia.